Dzień dobry, dwudziestego szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego w Wiadomościach z kwantowej rzeczywistości. Dzisiaj chciałabym powiedzieć o moim rozpoznaniu, o moim wglądzie, o moich przemyśleniach na temat jakże piękny, ważny i wzniosły. Mianowicie na temat powstawania dosłownie na naszych oczach nowej rasy ludzkiej. Jest wielu naukowców, którzy zajmowali się tym tematem. Naprawdę naukowców. Jednym z nich jest profesor Ernst Muldashew, o którym mówiłam w materiale Czy nasze niebo będzie czerwone? Wskazywał on na to, że istniało na Ziemi już pięć ras ludzkich. Obecnie, tak jak to obserwuję, tworzy się rasa szósta. Ta rasa, którą obecnie reprezentujemy, jest rasą piątą, niezwykle zdegenerowaną w stosunku do ras, którymi byliśmy wcześniej. Istnieje ciągłość cywilizacyjna. Nigdy nic nie kończy się. Wręcz przeciwnie. W polu wszystko i zawsze jest ze sobą połączone, w tym kontynuacja naszego rozwoju, a także historię naszych upadków, degeneracji i ponownych właśnie mm, wzniesień. Obecnie trwa wielkie wzniesienie się ludzkości, razem zresztą z planetą Matką Ziemią. I temu faktowi trudno jest zaprzeczyć. Obserwując, co dzieje się na Ziemi, obserwując o, oczywiście to, co dzieje się w sferze świadomości, a nie w sferze działań manipulacyjnych tych, którzy stoją po stronie ciemnej, czy też reprezentują ciemną stronę. Tak więc ewidentnie rozdziela się coś i o tym mówię od dwa tysiące czternastego, piętnastego może roku, kiedy przekazuję to, co Czego dowiaduję się poprzez interaktywne platformy transformacji. Mówiłam, że tak będzie. I widzę, obserwuję, że realizuje się to, o czym mówiłam kiedyś, że nastąpi. Natomiast oczywiście nieznane były te czynniki, które spowodują tak gwałtowne um, przyspieszenie tych zmian. Ponieważ bardzo wiele um, istot ludzkich jeszcze śpi, czynników będzie pojawiać się coraz więcej i będą coraz mocniejsze. Um, będą polegały na sianiu strachu, manipulacji, lękiem, ponieważ no, zastraszonych ludzi oczywiście, e, zastraszonymi ludźmi oczywiście najłatwiej jest właśnie manipulować, trzymać ich w ryzach. Ale świadomość <laughs> już wyzwoliła się spod, powiedzmy, takiego jarzma. I nawet to, że poddawana jest obecnie rasa ludzka kolejnemu eksperymentowi genetycznemu, nie przeszkodzi jej we wzniesieniu się. I właśnie dzisiaj chciałabym przyjrzeć się temu eliksirowi oraz temu, co on niesie ze sobą dla ludzi. Obserwuję, że i mam taką w sumie nadzieję, że człowiek jako istota boska jest w stanie dzięki świadomości wznieść się ponad to, co usiłuje się nam zaaplikować poprzez e, informację, kwantową informację zmieniającą nasze D N A. Ale nasze D N A to nasze kwantowe D N A, te dziewięćdziesiąt siedem procent śmieciowego D N A jest odpowiedzią na tę próbę manipulacji. Mianowicie ono równolegle z próbą zawłaszczenia go dla ciemnej strony jest poddawane, i o tym wielokrotnie mówiłam i pisałam, boskiemu promieniowaniu nazywanego promieniowaniem gamma, które pochodzi z kosmosu. Z kosmosu od y, Słońca, które, Słońca galaktycznego, międzygalaktycznego, które możemy w pewnym sensie utożsamiać z samym źródłem. Tak więc równolegle oddziaływują na rasę ludzką dwie przepotężne informacje, przy czym nic nie może równać się tej informacji pochodzącej ze Słońca, z tego galaktycznego, a nawet międzygalaktycznego Słońca.
To z kolei otwiera naszą świadomość, a, nasz, a także naszą komunikację e, ze źródłem poprzez przebudzenie i aktywowanie kwantowych informacji w naszym kwantowym D N A. Mówiąc skrótowo, jeżeli świadomość człowieka jest przebudzona, jeżeli jest e, gotowa połączyć się bezpośrednio ze źródłem, jeżeli pracujemy ze sobą, poszerzamy świadomość, jeżeli mm, podnosimy wibracje, uznając miłość, wybaczenie, radość, empatię mm, za wartości nadrzędne, wówczas mam takie wrażenie, nie jest w stanie zagrozić rasie ludzkiej również ten preparat. Świadomość jest ponad wszystko. Tylko trzeba być tego świadomym. Trzeba być świadomym, że świadomość jest ponad wszystko. To nie jest masło maślane. To jest jedyna droga. Jeżeli nie masz tej świadomości, no to znaczy, że... I tu nie chcę mm, wchodzić w ocenianie, ale może to znaczyć, że dokonałeś już wyboru, w którą stronę pójdziesz. Nie chcę um, oceniać wyborów. Yy, chcę patrzeć na jasne strony i mieć nadzieję, że świadomość jest w stanie um, zniwelować skutki eliksiru, preparatu. Um, Natomiast warunkiem jest to, żeby być tego świadomym i bardzo tego chcieć. To jest jedyny warunek, który przychodzi do mnie jako ten, który pozwoli podążyć za światłem. Może to też dziać się na wyższym poziomie. Może tak być. I znowu mam taką nadzieję, że rasa ludzka poradzi sobie właśnie z takim, z taką potężną ingerencją. Naprawdę to, w jaki sposób poradzimy sobie jako, powiedzmy właśnie nowo powstająca rasa z taką ingerencją, jest warunkiem powstania tej nowej, szóstej rasy. Mam nawet wrażenie, że może to być przyczynek do tego, abyśmy dźwignęli i to. W sumie ufając naszej boskiej mocy, Możemy przekroczyć stare paradygmaty. Tak więc nic nie jest takie jednoznaczne. Nie poddawajmy się jednoznacznej ocenie, bo drogi ku tej świadomości, że możemy pokonać i taką ingerencję, są naprawdę różne. Uszanujmy wybory, ale też patrzmy na to, jak my się czujemy. Jak my się czujemy w różnych środowiskach. Bądźmy tam, gdzie jest nam dobrze. Dbajmy o nasze wibracje. Bądźmy w świetle. Utrzymujmy czystość pola. I obserwujmy, w jaki sposób rasa ludzka, mimo tak ogromnego ataku na nasze D N A, wytrzymuje i to, podnosi się i łączy się ze światłem. A co do dzieci, mam wrażenie, że dzieci udowodnią, że właśnie to jest możliwe. Dzieci mają już inną strukturę energoinformacyjną. I może tak być, że one przewidziały taką ingerencję. Pamiętajmy, żeby otaczać je miłością. Cokolwiek by się nie działo, nie lękiem. A one nas poprowadzą. Dziękuję, pozdrawiam serdecznie. Niebawem nagram y, materiał na temat przebudzonej, przepotężnej, smoczej energii, która jest do dyspozycji człowieka. Dziękuję jeszcze raz i do usłyszenia.